Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Linia Maginota, a będę tutaj jechał o lokatę w końcowej klasyfikacji. Mam być maksymalnie trzeci. Trochę trzeba będzie popracować na ten wynik. Na szczęście bitwy nie muszę wygrać, nie zależy tutaj od teamu. Jeżeli się trafią słabi gracze, to mi to nic nie robi. Mogę bitwę przegrać, chociaż zawsze wiadomo, lepiej jest ją wygrać. Te punkciki się przydają. No a jadę na środek w kierunku punktu B i stamtąd będę próbował sobie natrzaskać trochę fragów właśnie po to, żeby tą lokatę zająć w teamie. Fragi to jest najłatwiejsza droga do napukania sobie tego wyniku. Mam tu przed sobą już pierwszego chętnego, tylko nie mogę złapać podświetlenia na nim. Jest dość mocno schowany za domkiem. No i wpadło tylko uszkodzenie gąsienicy. Innych tam nie widać. I wpadła za niego asysta. Teraz dopiero podświetlił się następny z graczy. No ale to nie jest do końca bezpieczne miejsce. Tutaj co prawda ten bunkier osłania od strzałów z lewej strony, od punktu A. Tylko jeżeli się nie pilnuje, to można wyjechać trochę za daleko i wyłapać gonga. Zmieniłem pozycję, tutaj już chcę się dobrać do czerwonych na środku mapy przy punkcie. Trochę ich przyjechało. To jest kolejna niebezpieczna pozycja. Tutaj już od lewej strony można zgarnąć bardzo szybko i bardzo dużo. No ale że przyjechał tygrys i jeszcze obrócił się dokładnie bokiem, więc zebrał bardzo szybko. Następny wyjeżdża z respa. Taki strzał, no mogło się udać, mogło się nie udać, nie udało się i wjeżdżamy na punkt B. Przejmowaniem punktów też się zdobywa punkciki małe, no to do tej mojej lokaty w teamie jak najbardziej jest to potrzebne. Do naszej pantery strzela jeden z czerwonych, uciekł za domek.
Punkt mamy przejęty, a tym chętnym jest Tygrys H1. No niestety cały czas schowany. Nie będę tutaj za długo stał. LC tak odważnie podjeżdża. Ponownie podświetlona H1. A dalej udało się trafić innego gracza. No i LC wystrzelił. Mogę podjechać troszkę dalej. H1 została, a z drugiej strony domku mogę się spodziewać tego drugiego. No tak ładnie wyjechał. M18 zniszczona. Zginął też ten H1. Po lewej stronie trafienie krytyczne. To prawdopodobnie był Komet. Tak, no i tutaj bokiem ustawiony Tygrys 2P. Strzał w magazyn wieży zniszczony. Wygląda na to, że punkt B jest bezpieczny. Jeszcze jedno podświetlenie. Tu VK3002 dostała krytyka, strzał w wieżę. VK ucieka, ja też dostałem uszkodzenia, no i też muszę to teraz naprawiać. Po prawej stronie na wysokości punktu C jest następna H1. Szczęśliwie zniszczona, ale cały czas trwają naprawy. Wyjechała Pantera D i moją karierę w Tigerze zakończyła. Mamy przejęte dwa punkty. Wszystko wskazuje na to, że będzie bitwa wygrana. Mamy przewagę na pasku, no ale nic nie jest dane na pewno w grze. Pierwsze miejsce w teamie, to byłoby dobrze to utrzymać. No jak już powiedziałem na początku, ja nie muszę wygrywać. Niech też się postarają trochę drużynowi, a mogliby się postarać trochę bardziej, bo właśnie zaczęliśmy tracić punkt B. No i to teraz my musimy powalczyć, żeby mieć szansę na wygraną. Następny czerwony jedzie na środek mapy, a po lewej stronie w tej chwili tam w mieście są podświetlone dwa pojazdy czerwonych. Tutaj jest Pantera D.
Trochę skontowana, ten strzał nie będzie łatwy. No ale teraz gąsienica ściągnięta, pantera unieruchomiona na chwilę przynajmniej i zniszczona. Niestety w ostatnim strzale pantera zrobiła mi duże uszkodzenia, straciłem dwóch załogantów. Muszę się naprawiać, uzupełnić załogę, a czerwonych na mapie widać coraz więcej. Po lewej stronie czy przy punkcie C był tam niszczyciel, na środku jest dwóch, przynajmniej dwóch przeciwników. No i też były podświetlenia przy punkcie A. Tutaj trzeba szybko przeskoczyć za ten bunkier i z tej pozycji próbować grać dalej. Widać tygrysa H1. Nietrafiony strzał. Nic tam się na tygrysie nie przyjęło. Jest dość mocno schowany. Teraz weszło bardzo szczęśliwie w wieżę. Normalnie tygrysy tam nie przyjmują. Jest bardzo mały punkt, gdzie można się wbić. No ale udało się też zniszczyć tygrysa E. Na punkcie B wyjechał kolega dokładnie bokiem, strzał w magazyn i zniszczony tygrys. Jest tu jeszcze T34-57 też zniszczony, T34-85 też zniszczony. No i jeszcze na dole jest podświetlenie bardziej po prawej stronie, zniszczona VK 3002 i ponownie na dystansie Tygrys E. Troszkę za wysoki strzał, nie przyjęło się w Tygrysa, a tutaj stoi T26, no i przed nim muszę uciekać, bo nie będzie łatwo go zniszczyć, o ile nie pokażę kadłuba, a tak coś mi się wydaje, że nie bardzo chce. Przejechał na naszą stronę, a ja ponownie jadę strzelać do tych graczy na respie. No i wymacali mnie tutaj z samolotu, spadły bomby z PB4Y, bardzo mocne, nie było szans na ucieczkę stamtąd. Stracony Tygrys E, no chociaż udało mi się dzięki tej grze zrobić parę fragów. Mam nadzieję, że cały czas jestem wysoko w bitwie, w rankingu. Niestety mamy cały czas stracone oba punkty.
Nie wjechałem na punkt B, nie zbiłem, nie przejąłem, więc teraz będziemy musieli mocno się przyłożyć, żeby jeszcze coś udało się stworzyć w tej bitwie. A od strony punktu B jest podświetlony jeden z czerwonych. Zaraz się okaże, kto to jest. Do punktu B podjeżdża jeden z naszych, do punktu A być może pojedzie też drużynowy. No tutaj zniszczona fałka. Na dole w mieście stoi T34-85. Nieudany ten strzał. Była widoczna tylko górna część wieży, tam mogłem próbować trafić w garnek. Nie udało się, T34-85 wjechał do miasta. No to ja jadę za nim. Mam przy sobie dwóch czerwonych. Ten gracz, który był przy punkcie, jechał w stronę punktu A, zginął. Na szczęście zginął też T34-85, a mi udało się rozwalić Tygrysa E. No i jako że mam bliżej do punktu A, to właśnie na ten punkt będę jechał. Jest to ostatni moment, kiedy jeszcze można coś w bitwie zdziałać. Byle się tylko na niego dostać. No, paska praktycznie już nie mamy. Oczywiście nie będę teraz tutaj przejmował tego punktu. Wystarczy prawdopodobnie, że zostanie ten punkt zbity, a ja kieruję się w stronę punktu B i tam będę chciał go już przejąć. No niestety zostało nas na mapie tylko dwóch. Ja mam zrobionych 11 fragów, 13 użyć na bombowcu. Tyle tylko, że żaden z nas nie może w tej chwili zginąć, bo to skończy już grę. Nie będzie żadnej możliwości grania dalej. Zbliżamy się do środkowego kapa. Po lewej stronie, tam na górce między domkami był podświetlony ciężki czołg, to jest następne T26, jeśli dobrze widzę. No i niestety dla mnie schował się między budynkami, a w międzyczasie kolega w niszczycielu zginął i to skończyło bitwę. Niestety wyglądało tak dobrze na początku, zapowiadała się wygrana, a bitwa jest zakończona porażką. Na szczęście dla mnie wystarczyło to na zrobienie zadania dziennego.
I z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!